Przede wszystkim chciałbym reklamować produkty naszego województwa, których mamy bardzo dużo, a często są one nieodkryte i tak jak konkursy powodują to, że mają szansę ujrzeć światło dzienne, a z drugiej strony też może i zdobyć nagrody, a te Perły 2025 myślę, że dla tych najlepszych produktów będą wyróżnieniem i będą mogli się chwalić, że ten produkt jest doceniony. Nie tylko u nas, myślę, że dziczyzna jest bardzo mocno u nas promowana, też wołowina. W ostatnim też konkursie, co byłem w Poznaniu, okazało się, że po raz pierwszy jeden z producentów spod Sławy miał stoisko nasze. Została zauważona przez członków komisji, że województwo lubuskie ma bardzo ciekawe produkty, jak również i miody były wyróżnione u nas i soki. Myślę, że nawet w większości my nie doceniamy to, co mamy, a inni fachowcy uważają, że mamy duży potencjał i ten potencjał trzeba wykorzystywać i promować.
Konkurs odbywa się w dwóch kategoriach, czyli będą to tak produkty i potrawy. W produktach mamy 11 podkategorii i tutaj w każdej podkategorii czeka nagroda główna w wysokości 1200 zł i w każdej podkategorii są wyróżnienia w wysokości 600 zł. Tak, a w potrawach mamy pierwsza nagroda to jest 2,5 tysiąca złotych, druga 2, trzecia 1500 i trzy wyróżnienia. Będą oceniać te potrawy dwie komisje, bo to mamy produkt i potrawy, więc będą dwie komisje oceniać w składzie pięcioosobowym.
Jest to wydarzenie roku, gdzie mógłbym powiedzieć, że przyciągnie to dużo, dużo mieszkańców. Przy okazji będzie można zobaczyć wiele, wiele gwiazd, które są znane, bardziej, mniej. I myślę, że to przyciągnie dużą liczbę mieszkańców okolic gminy, gdzie fajnie też będą mogli zapoznać się z produktami regionalnymi.